Więc jest studzienka. Nikt tam <laughs> nie był. Ona wygląda pięknie, czysto, nie ma śladu. Schodzę na dół. To jest piękny moment. Jak człowiek wie, że przez tyle czasu tam nikogo nie było.
Druga jest blisko obrzeży, nie?
W tym miejscu, tak? Druga.
Tak.
Czyli to wszystko jest tak mniej więcej, słuchaj, 50 cm przysypane w tej chwili.
Tu może być mniej, nie? Tu można zaraz szpalem ruszyć i ona się powinna odsłonić, nie?
Aha.
W drugim miejscu, nie?
Czyli ta była widoczna wcześniej?
Nie, tamta.
Tamta?
Ta była przypadkiem, bo jak była darnina ściągana gdzieś też tak z 30 cm, to ona się
Aha. Pojawiło.
pojawiła, nie?
No dobra.
Ale widać dobrze zabezpieczona, nie?
A to on co mówił, zerwane.
To jest to utrącone. Czyli czekaj, gdzie ona idzie? Gdzie ona się kończy? Tu idzie. Jest.
Aha, patrz, tu też jakieś uszy są, a patrz, on co mówił, zerwane.
To jest to utrącone. Jest i tu się kończy. Tylko żeby ona pod ten krawężnik nie wchodziła.
Nie.
Tak to jest, poszukiwania to praca z łopatą, <laughs> a nie jeżdżenie palcem po mapie. Jest to krągła studzienka, pracownicy ją zasypali. Wcześniej była schowana mniej więcej pod 50 iloma centymetrami on mówił? Pół metra?
Tak. Pół metra.
Pół metra pod ziemią. Na to natrafili podczas ściągania gleby pod ścieżkę. Druga natomiast jest prostokątna, jest oddalona stąd około 100 metrów. Też zamknięta. Pracownicy twierdzą, że obie studzienki, no my sami ich nie otworzymy, więc to będzie trzeba użyć sprzętu, który no, będzie miał siły na tyle, żeby to szarpnąć. Tak, obrys, nie? Wyciągniemy.
No.
Aha, faktycznie. I słuchaj dźwięku, czekaj. Puste w środku. Czyli jest normalnie studzienka. Bo było też ryzyko, że może być pokrywa od studzienki rzucona w piach, w ziemię. Ale tutaj słychać wyraźnie, że uderzając ten element,
Echo. Ale tu jest jeszcze, musi być tu, nie?
to musi być hak. Dobra.
O, ruszasz, ruszasz. Patrz, a tu idzie ładnie obrys w dół.
To weź ten...
Jakiś drut.
Spróbujemy we dwóch, tak. Tutaj bliżej siebie chodź, bo tu będzie łatwiej podebrać.
A, większa szpara.
Tak, poczekaj. Na 3, 4. 3, 4. Dobra.
Ale podniosło już ją. Patrz.
Idzie.
No i świeżyna.
Ale elegancko.
Widziałeś?
Suchutko.
Byłeś tu? Nie byłeś. I nikt tu nie był.
Słuchajcie, jestem przeszczęśliwy w tym momencie.
Ale takich jest u nas kilka. I są takie, które są...
I zobacz, jest rura doprowadzająca z tamtej strony.
No, to jest kanała. I teraz trzeba wejść, poszukać na dnie. Bo do kanałów mówią, że tutaj czasami lubili wrzucać.
Dobra, ja wchodzę. Dobra. A więc tak jak zakładaliśmy, jest studzienka. Nikt tam <laughs> nie był, ona wygląda pięknie, czysto, nie ma śladu. Schodzę na dół. To jest piękny moment. Jak człowiek wie, że przez tyle czasu tam nikogo nie było. Studzienka była zakopana 50 cm pod ziemią i zresztą widać po jej stanie wewnątrz, jak ona wygląda. Zaraz zresztą zobaczycie to wszystko z kamery sportowej, którą mam na klacie. Wymiana powietrza została wykonana, więc można bezpiecznie schodzić. Tak będzie chyba najlepiej. Stopień wydaje się być w porządku. Jeden, drugi. Ach. Dobra. Wiesz co, no widać, że są takie nawały mułu.
Mhm.
Być może wynikające z nieszczelności studzienki wcześniej, bo tu przy krawędziach są widoczne.
Mhm.
Albo po prostu panuje tutaj jakaś większa wilgoć i to jest stare błotko, nie? I to jest do przeszukania krecikiem.
Mhm. Mhm.
Czy coś tam nie leży. Na razie nie ma co tego rozgrzebywać, ale warto by było zajrzeć w te kanały tutaj boczne.
No właśnie, te kanały dalej, one gdzieś tam są drożne?
Zobaczymy. Są tu nawały takie błota od wody, troszeczkę nieczystości, pozostałości smoły na ścianach. Dobra. Tak.
Ale pięknie
To szambowe.
A to nie wiem, czy panowie wiedzą. To na drugiej stronie jest też takie jakby szambowe, to tam jest chyba 5 włazów.
Powiem tobie tak, Sebastian, tutaj...
Czyli drożna jest.
No, na tyle, ile widać, tak.
To są tak naprawdę odstojniki, czyli to, co płynęło, mogło się zatrzymać. Tak?
Nie no, wygląda to bardzo fajnie. Nie wiem, dymem to sprawdzać?
Nie, słuchaj, a weź może przyświeć i spójrz. Masz kamerę?
Tak, mam.
Jak to wygląda? Bo pewnie tak nisko to...
Wezmę ją, wyczepię.
No też tam nie może ktoś rzucił.
Bo tam na drugiej stronie jest też takie jakby szambowe, to tam jest chyba 5 włazów i tam jest wodą to zalane, nie tam jakąś gnojowicą, tylko wodą i to jest dość spore.
Mhm.
Nie?
To też można było to zobaczyć.
Żeby wprowadzić kamerę inspekcyjną, najlepiej w rurce PCV, żeby była sztywna, nie?
No. Mhm.
Żeby kabel się nie zaginał.
Mhm. No tak.
Bo tu jest bardzo fajny muł w środku, nie wiadomo co on tam sobie, wiesz, zawiera.
No tak. Ale jest, tak? Prześwit.
Światło, wiesz, dociera na tyle, na ile może, dalej jest czarna dziura.
Aha.
Że drożne jest.
Czyli...
Czyli drożna jest.
No, na tyle, ile widać, tak.
Czyli drożna jest. Na dnie, bo może coś, bo to są tak naprawdę odstojniki, czyli to, co płynęło, mogło się zatrzymać, tak?
Mhm.
Dokładnie. Nie no, wygląda to bardzo fajnie.
Ja to tam konurka bym to załatwił, tam poszedł, tam bym na pewno coś wyciągnął, nie?
Tam jest druga, jeszcze lepsza. I ładniejsze schodki są.
O! To co, lecimy na drugą.
Gdzie?
No tak.
To.
Gwoździk. W zaprawę wbity.
Ja tam jak swastyki nie ma, to nie drogocenne. Z zaznaczeniem, żeby był, to ja.
Pokazałem wam metodykę otwierania. Odwrotnie.
Aha.
Tak, słuchajcie, bo to teraz, że nawet za uchwyt wyjdzie, to...
O.
Bo ona była, wiecie, uważajcie na palce.
Ja palce, żeby...
Sana.
No ja trzymam, to ty puść. O.
No dobra.
Jest druga studzienka, która była zawalona, przywalona jednym z tych głazów. Także mamy gwarancję, że tutaj nic wcześniej się nie działo, nikt do tego nie zaglądał. Mamy mały debiut. Dobra, działamy, Robert, co? Potrzeba dwóch do tego odsunięcia?
No trochę waży.
To jest odcisk jakby po folii, nie? Jakby wylewka na worku, nie?
Worki. Worki, wylewali na worki. Może oprzyj o te gruzy, że spadnie z powrotem.
A, żeby nie było wątpliwości.
O, elegancko.
Dobra, Robercik, tak jak wcześniej, tam weźmiesz później ją i zaczniesz zaglądać.
Co my tu mamy? Tutaj mamy tylko jeden przelot. Idzie łukiem z tego miejsca w stronę stopni. Czyli generalnie to tak wygląda, o ile dobrze widzę, że te kanały prowadzą w stronę kina, tak?
Nie. Nie, prawdopodobnie w stronę oczyszczalni. A tu masz ciąg dalej studzienek.
Aha.
Tylko one są zasypane.
Mhm.
I one też są...
Tyle, że tu jest pewna różnica, wiesz?
Tamta jest odkopana świeżutko, nie? Bo też jej nie było widać.
Mhm.
Widać dokąd był poziom gruntu.
Tak, tak, tak.
Słuchaj, tu jest inna sytuacja, bo tutaj ja czuję chłód.
Mhm.
Tutaj, wiesz, tam nie było tego.
Czyli prawdopodobnie jest drożna, tak?
Drożna. Tak, zaraz zobaczę, kamerkę wrzucę.
Ale powiem Ci, jedna rzecz już, jeden mit jest obalony, bo tutaj twierdzono, że studnie o pokrywach kwadratowych to są studnie komunikacji mediów, czyli prawdopodobnie instalacyjne.
Aha.
A to jednak nie.
No nie, no permanentnie.
Bo to jest szambowa, tak?
Tak, jest szlamu sporo. No wygląda na drożną, zero światła, nic takiego nie ma. Tylko endoskopem to badać, tym inspekcją. I teraz zobaczymy w drugą stronę. To samo.
A weź się rozejrzyj, czy nie ma żadnych znaków gdzieś na terenie.
Dobra.
Jakby wczoraj budowane, co?
Naprawdę, tamta i ta, czyściutkie. Ta ma troszkę takiego białego nalotu, nie? Gdzie niegdzie. Nie, zero oznaczeń. Za to te stopnie są bardzo fajne. Co tutaj?
Nie, chyba zakratujemy i doświetlimy, tak? No, to jest w świetnym stanie, to szkoda by było, żeby...
Tak.
Dobra.
Ale zobaczcie, nawet woda się nie zbiera, czyli raczej gdzieś odpływa.
No.
Bo nawet albo jest wybitnie szczelna, tak?
Ciekawe.
Bo nawet jakaś podsiąkająca powinna pozostawać, a tu nie ma nic.
Wiesz co, obstawiałbym w ogóle, że tutaj ta woda przepływa.
Że one czyli działają, tak? Ogólnie.
Tak, coś takiego, kurde, tutaj jest, wiesz, to jest wszystko za grząskie takie. Za świeżo to błoto, wiesz, wygląda.